Przeładować! Osłaniaj mnie! Muszę przeładować! Jesteśmy atakowani! Wróg unieszkodliwiony. Osłaniaj mnie! Muszę przeładować!
Misja zakończona. Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki. Cel misji. Eliminacja wszystkich wrogich jednostek.
Ładuję.
Misja nie powiodła się. Nasze jednostki zostały wyeliminowane. Cel misji. Eliminacja wszystkich wrogich jednostek.
Nieprzyjaciel wyeliminowany.
Misja zakończona. Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki. Cel misji. Eliminacja wszystkich wrogich jednostek.
Osłaniaj mnie! Muszę przeładować! Osłaniaj mnie! Muszę przeładować! Ładuję. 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 Osłaniaj mnie! Muszę przeładować! Muszę przeładować! Ładuję. Ładuję.
Misja zakończona. Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.